Siema, z tej strony Napro Skater. To mój czwarty już vlog na tym kanale. A dzisiaj, ze względu na to, że już w tej oto hulajnodze, w tym seciku mi się rusza kierownica. Yy, tak jak słyszycie, przy obrotach skrzypi ten i no i brzmi jak brzmi, to postanowiłem, że dzisiaj zrobię vloga, czwartego już vloga, yy, jak złożyć moją hulajnogę. A ta hulajnoga to jest Ethic Erawan Rainbow, ale też yy, to będzie poradnik do tak naprawdę każdego Eravana. Więc teraz wchodzimy sobie do tego i zaczynamy składać. Dobra, więc ja już jestem na stanowisku i przygotowałem sobie dwa ta- jeden taki imbus i tutaj drugi. I dwa mają wymiary sześć i wkładam je tu na bok i teraz będę kręcił hulajkę. O Boże. Żebym wiedział, w którą stronę to by było spoczko, ale chyba w drugą. Dobra, tak, w drugą. Yy, no i jak odkręcę, to znowu się widzi. Dobra, ja już odkręciłem. Mam tu y, o, te śruby i kółeczko. Dobra, jak już teraz hulajka nie ma kółka, to teraz tym się zajmiemy. No i zapraszam do oglądania. A jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i Instagrama, który wam się, <laughs> wam się zaraz wyświetli. Dobra, a więc odkręcać będę teraz to kółko. Poleciało mi tutaj. Teraz będę odkręcać to kółko i widzimy się znowu, jak odkręcimy, no bo już chyba wiecie, jak odkręcić kółko. Już tu wszystko jest odkręcone, to zaraz przechodzimy do tego. Tutaj trzeba będzie kręcić. Zaraz to oświetlę i wam pokażę. O tam właśnie. Teraz grzechotką trzeba to tutaj przekręcić, trzeba tam złapać i przekręcić, a potem odkręcić zaciski i będzie ok. Dobra, już tą szybko odkręciłem. I ona wygląda mniej więcej tak. O. Yy, I teraz jeszcze musicie zaciski odkręcić. Dobra, ja już tu pierwszą odkręciłem i teraz będę drugą kręcił. To wystarczy do tego jeden imbus, bo od drugiej nie macie, a do kółek już potrzeba dwóch.
Jak mogliście zauważyć, ja tu kręcę sobie tą grzechotką, ale zapewne wy tam do zestawu mieliście taki imbus, taki dłuższy. Okej. Już mam odkręcone dwie śrubki, jak przed chwilą zobaczyliście. I teraz można wyjmować kierownicę. W kierownicy nic specjalnego nie musicie robić. Kierownicę odstawiacie. I teraz wam zależy najbardziej o, na tym. Musicie przeczyścić te części. Tą część wyjmujecie sobie, wyjmujecie sobie, o. Musicie przeczyścić tą część. No i teraz tak, macie tu takie części. Najważniejsze, żeby je przeczyścić, umyć pod wodą i przeczyścić papierem. Yy, ja już to będę zaraz robił. Yy, no i jeszcze to możecie trochę podmyć. Yy, a potem oczywiście wytrzeć na sucho i skręcać. Dobra, ja już moje umyłem. Tutaj widzicie. Jeden mam tu wszystkie. O. Yy, tą część i tyle części powinniście mieć. Teraz jak to macie, to musicie to wysuszyć najlepiej tak, żeby piasek się nie dostał, bo bez sensu było to, by wtedy by było to mycie. Wszystko musicie przetrzeć i się widzę z wami, jak już Dobra, a więc tak, ja to jeszcze spsikałem W D czterdzieści, żeby tak podmyć to. Yy, no i bo W D czterdzieści najlepiej będzie to czyściło. Jeżeli macie, to bardzo wam polecam. Yy, no i odkładam sobie. I jak wyczyszczę, to yy, no to odezwę się. Teraz jak już wszystko przeczyściłem, zakładam, yy, yy, zabieram się do składania. Dobra, więc na sam spód taki jeden, bez niczego, o, po prostu takie coś. Wkładam w ten sposób. Zobaczcie, w taki sposób, o. I teraz trzymam. Albo nawet już nie muszę trzymać, tylko to wkładam w ten sposób i po prostu zakładam w taki oto sposób, że tą taką część, co dołożyłem, ona ma być u góry widoczna. Teraz to nakładam tu i wkładam widelec. A od widelca mi się odczepiła taka jedna złota część. O, o taka. Yy. O. I lecę z widelcem.
Yy. Dobra. Jak już widzicie, teraz widelec musi być obrócony do takiego znaczku ethic. Tutaj macie go. Yy, I teraz, o, włożyło się. I teraz musicie tak ustalić, żeby to było w miarę równo. I teraz musicie nałożyć kierownicę już. O, w ten sposób. Ua. No i musicie ją jakby wy-, wyrównać. Teraz, bo teraz to jest taki jedyny moment, gdzie można ją wyrównać, więc wyrównajcie kierownicę do, do, pod dobry stopień, żeby wam się dobrze jeździło. Zacisk też, wszystko musi być równiutko. Dobra. Ja już postawiłem wszystko równo. Yy, teraz musicie wziąć taką śrubę. O! I zacząć wkręcać od spodu yy, do tej dziurki, z której ją odkręcaliśmy. O, teraz mi się wyciągnęła akurat i znowu muszę ją chyba prostować. Ok, wyprostowałem już. I teraz będę obracam ją na kierownicę. I teraz takie w miarę ciężkie, bo potem już nie będzie. Muszę teraz ją skręcić. Pamiętajcie, po prostu macie ten, macie taki, takich rozmiarów imbus i musicie po prostu to dokręcić. Dokręcacie tak po prostu, yy, no, żeby było tam, wiecie, tym imbusem i musicie wyczuć tą śrubkę i dokręcić ją. A ja jej chyba coś czuję, że nie dokręcam jej chyba. A teraz chyba ją dopiero złapałem. A, chyba w złą stronę ją kręciłem. Dobra, teraz dobrą kręcę. Jak stoicie naprzeciwko hulajnogi, to, to, to będziecie musieli kręcić w, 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 w prawą stronę, żeby dokręcić. Kurde, teraz muszę trochę odkręcić, bo aż mi się widelec przesunął. Żebym mógł, o, widelec tak wyprostować.
Dobra, widelec jest już prosty w miarę. Teraz znowu w drugą stronę. A, dobra, w drugą. Ajajaj. Czemu to musi mi tak pogarszać tą sprawę, że nie mogę dwoma rękoma tego trzymać. Dobra. Zobaczcie, czy jest na równi. No dobra, jest na równi. Zobaczcie, czy się kręci. Jeżeli będzie Wam się dobrze kręciło, to jest dobrze. Jeżeli nie, to oznacza, że coś źle złożyliście. U mnie się akurat bardzo dobrze kręci. Popatrzcie. U mnie się akurat bardzo dobrze kręci, yy, więc teraz tylko zacisk. I tak naprawdę będzie wszystko, jeszcze tylko to kółko. I śrubki od zacisku. Okej, mam tu dwie śrubki od zacisku. I będę teraz go dokręcał. A jak już go dokręcę, to włączę nagrywanie. Inaczej już włączę nagrywanie, jak skończę cały, jak skończę cały secik. A w przypadku jak wam nie za dobrze się jeszcze kręci, to jeszcze możecie wziąć W D czterdzieści i podpsikać tutaj do sterów. O tu. Tylko u mnie już tego jest coś mało. I chyba mi nie będzie działało tutaj. Uuu, a dobra. Teraz będzie działało, sorry. Wtedy mi... O, możecie W D tutaj spsikać? Yy, no, żeby lepiej działało, nie? I oczywiście od razu potem wytrzeć hulajkę, żeby nie zostało to na waszej hulajce. Od razu zaraz wytrzeć hulajkę, ja właśnie idę po to, żeby się nie zepsuła, w sensie, żeby, no, nie wiem jak wam to określić, ale potem się psuje hulajka. A więc to jest nasz efekt końcowy. Dźwięk, nic nie słychać. Obkręcanie, sorry, walnąłem w ten hulajką. No może trochę słychać. Yy, to, to od tego, że przepłukałem yy, wodą stery, więc jeżeli ten, to, to możecie, ale nie musicie, bo to jest taka kwestia, żeby były czyste, ale jeżeli macie W D czterdzieści, to też polecam. No i kiera ani drgnie jest. Myślę, że jak macie tego Ethica, to bardzo się opłaca obejrzeć ten poradnik. W sensie opłacało się, jeżeli już obejrzeliście go do końca, bo jak widzicie efekt końcowy, no Tak to dopi- ja ją miałem, jak odebrałem ją ze Scootiwa. Więc myślę, że efekt jest spoko. Teraz muszę jeszcze posprzątać. Yy, no i co? No i będę kończył odcinek. Jeszcze zrobię parę klipów z tego, jaka ona jest cicha i z whipa czy czegoś takiego, jak mi wychodzi. Z bara na przykład. Yy, więc myślę, że to był spoko taki chillowy odcinek. Taki chillowy odcineczek. Yy, yy, więc jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Yy, no i zapraszam Was na jutrzejszy film, yy, w którym będę robił... No i jeszcze Wam nie powiem. Szczerze, jeszcze nie wiem, co będę robił. Yy, więc... No, jeszcze nie wiem, co będę robił. Yy, zastanowię się jutro albo jeszcze dzisiaj mi wpadnie jakiś pomysł. Może pojadę na skate jutro. Yy, w ogóle dziwne, bo Skate Arena jest otwarta, z tego co widziałem na necie. I jeżeli tak, to na nowy miesiąc jadę na Skate Arenę. I z tego Wam zrobię takiego vloga. No, ale uwierzcie mi, jaki ja jestem podjarany tym, że ono tak chodzi, nie? Obczajcie to. A, i ogólnie to nie będzie żadnych takich scenek w filmie, ale uwierzcie mi, ja to robiłem nie wiem ile. Ja, jak mogliście pierwszą scenkę zobaczyć, to było jeszcze jasno i to było około czternasta, a teraz jest... A teraz już jest... Yy, jest szesnasta trzynaście. Z dwie godziny tak lekko to robiłem, yy, ale zdałem wam z tego relację. Yy, może kiedyś zrobię taki film, gdzie będę oglądał moje nieudane scenki. Teraz jeszcze to wszystko posprzątam. Hulajnoga, jak widzicie, działa tak, że, że no, to już były takie pełno, najwięcej razy, bo naj, najczę-, najrzadziej zapamiętuję, jak najrzadziej zapamiętuję, jak y, zrobić, żeby ten, ten, y, żeby no, testery, testery najbardziej. A one są stare, dalej całe śliskie, jeszcze je przetrę papierem na sam koniec odcinka. No i co, ja je będę przecierał jeszcze chwilę. Yy, no i do następnego odcinka. Cześć!